Na niebieskiej planszy pojawia się napis Klientocentryzm. Relacje ze zmieniającymi się potrzebami klientów. Wojciech Ławniczak. W lewym górnym rogu hashtag Fundusze na zmiany. W prawym górnym rogu herb województwa warmińsko-mazurskiego. Na dole belka z logotypami unijnymi.
Pandemia miała wpływ nie tylko na sposób funkcjonowania przedsiębiorstw, ale także na nas, na klientów. Kupowaliśmy mniej, bardziej świadomie, tyle ile potrzebowaliśmy oraz to, co realnie było nam potrzebne. I dla mnie to, szczerze mówiąc, brzmi jak pozytywna zmiana, ale zdecydowanie lepiej zna się na tym Wojciech Ławniczak, strateg, doradca i przedsiębiorca, jeden z pionierów service design w Polsce. Współpracuje z wieloma firmami w obszarze strategii, innowacji i designu. Wojciech poprowadzi prelekcję Klientocentryzm – relacje ze zmieniającymi się potrzebami klientów. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słyszymy się? Słyszymy się. To ja już oddaję głos.
Słyszymy się. Bardzo dziękuję i korzystając z okazji chciałbym...
Oddaj, oddaję Ci głos i wrócę na pytania później.
Dobrze, dziękuję. Korzystając z okazji, dzień dobry Państwu, chciałem pogratulować panie, panie, panu Tomaszowi pomysłów, podejścia. To jest dokładnie to, czego powinniśmy się spodziewać po tych wszystkich firmach, które po prostu chcą przetrwać i które, i które w związku z tym działają. Także jestem pod wielkim wrażeniem Pana pomysłów, Pana podejścia i bardzo dziękuję również za zejście na parter. Ja pozwolę sobie kontynuować ten wątek. Nazywam się Wojtek Ławniczak, zajmuję się strategią, innowacją i projektowaniem usług. I opowiem Państwu dzisiaj o klientocentryczności. Ja tak to pozwolą Państwo będę, będę nazywał. Pewnym podejściu do prowadzenia biznesu, który wydaje mi się jest bardzo adekwatny do dzisiejszych czasów. Zacznę jednak od krótkiej historii lokalnej. Wybierzmy się na chwilę na parking. W trakcie kowida skorzystałem z usług parkingu strzeżonego pod wdzięczną nazwą Parking u Bożeny. Wjechałem, zaparkowałem, wyszedłem z samochodu i to, co zobaczyłem i przeżyłem, zainspirowało mnie do otwarcia tej prezentacji. Po pierwsze okazało się, że parkingi u Bożeny są dwa, obsługa jest jednak tylko na jednym. Spieszyłem się, podszedłem do okienka, chciałem płacić, ale w budce wyobraźcie sobie, że nie było nikogo, jedynie kilka informacji. Na przykład o tym, że parking obejmuje jakaś załoga po przeciwnej stronie ulicy i żebym mógł zapłacić, no to muszę tam podejść. Ja wolałbym wiedzieć wcześniej, że będę płacił w innym miejscu. Bardzo mi się spieszyło, tu musiałem biec pięćdziesiąt metrów, dobiegłem do okienka, tam się okazało, że Bożena mają, ma, jak to mówi mój kolega, mało zasad, ale za to żelazne. Jedną z zasad jest to, że Bożena chce zapłaty w cashu, mało tego, musi to być cash odliczony, a Bożena przy tym wszystkim nie jest zobowiązana do posiadania reszty.
Cash miałem, ale w samochodzie, który był na drugim parkingu. Czujecie to? Zacząłem gorączkowo szukać karteczki, bo mój wzrok padł na taką informację, że za zgubienie kwitu jest pobierana opłata oraz wypisanie jakiegoś oświadczenia. I okazało się przy tym, że u Bożeny są jeszcze inne płatne atrakcje. Wyobraźcie sobie, że zawracanie jest płatne. No i tak na wszelki wypadek, gdybym chciał się awanturować, to Bożena ma cyklopentan. Nie wiedziałem wtedy, co to jest cyklopentan, ale na wszelki wypadek postanowiłem zachować ostrożność, zapłaciłem i postanowiłem tam więcej nie wracać. Rzecz jasna, parking to jest tylko przykład i to jeszcze usługi bardzo podstawowej. My wszyscy codziennie korzystamy z dziesiątek usług, kupujemy dziesiątki produktów, zamawiamy kurierów. Mechanizm każdego procesu wygląda podobnie i teoretycznie wszystko powinno pięknie działać. I chociaż firmy chwalą się, że tak, tak bardzo im zależy na klientach i że tak to wszystko działa, to kurczę, badania jednak tego jakoś nie pokazują. Na przykład według badania przeprowadzonego przez Capgemini siedemdziesiąt pięć procent firm uważa, że klienci są w centrum ich strategii i w ogóle dbają o nich, ale tylko trzydzieści procent konsumentów wydaje się z tym zgadzać. W badaniu Bain and Company było jeszcze lepiej. Wynik był taki, że osiemdziesiąt procent firm twierdziło, że zapewnia doskonałą wartość i wysoką jakość obsługi, a tylko osiem procent klientów się z nimi zgodziło. I gdybym ja wziął udział w badaniu satysfakcji usługi parkingu u Bożeny, to prawdopodobnie nie wystawiłbym Bożenie i jej załodze najwyższej noty. No i to właśnie dla Bożeny i dla wielu innych biznesów powstała koncepcja tej klientocentryczności. Żeby procesy w usłudze czy w produkcie, w sprzedaży przebiegały płynnie dla klienta, efektywnie dla biznesu, żeby nie było skarg, żeby klienci powracali, żeby marża była większa. I ta klientocentryczność magiczna jest w sumie podejściem do projektowania i do zarządzania biznesem. Punkt wyjścia do niej jest naprawdę bardzo prosty. Każdy klient w procesie zakupu i korzystania po prostu przechodzi jakąś sekwencję kroków, czyli idzie swego rodzaju ścieżką. Te ścieżki nazywamy Customer Journeys. Weźmy sobie jakiś przykład, żeby pokazać, jak to działa. Zostawmy już Bożenę. Ja mam przykład, o dziwo, związany z restauracją. Jeżeli chcemy skorzystać z usługi restauracji, no to zobaczcie, dowiadujemy się o ofercie, musimy zarezerwować stolik albo potrawę, musimy tam dojechać, musimy wejść, skorzystać z oferty, zapłacić, wrócić. Te wszystkie kroki nazywamy tak pięknie po polsku touchpointami, czyli punktami styku. W nich się dzieje jakieś zadanie klienta, konsumenta, użytkownika. I teraz każdy osobny touchpoint składa się z mniejszych. No bo na przykład, jeżeli chcesz dojechać we wskazane miejsce, no to musisz zamówić transport, musisz poczekać, musisz, musisz wsiąść, musisz zapłacić i tak dalej.
I teraz w każdym touchpoincie stan emocjonalny klienta się zmienia. Przeprowadźmy sobie małą symulację. Zobaczcie, na początku jesteśmy zachwyceni, bo dowiadujemy się o ofercie restauracji. Cieszymy się jadąc do niej, jesteśmy podekscytowani, pełni mocy, radości i chwały wchodzimy, jest ok, potem dochodzi do płatności i tu okazuje się, że jest niefajnie, bo na przykład chcemy zapłacić kartą, a nie możemy zapłacić, obsługa staje się szorstka, nie chce nam pomóc rozwiązać tego problemu. Innymi słowy, na naszej ścieżce pojawia się ważne wydarzenie, ważne słowo również dla projektowania usług klientocentrycznych, ale też produktów, moment prawdy. To jest wąskie gardło, to jest taki touchpoint, który ma największy wpływ na ogólną ocenę produktu i usługi i on może skutkować porzuceniem i negatywną opinią. To jest naprawdę jeden moment, głupia chwila i wszystko, co sobie wymyśliliśmy, cały misterny plan nie będę kończył. Bo widzicie, nasze doświadczenia w kupowaniu czy korzystaniu z produktu czy usługi składają się z takich małych mini doświadczeń i one są ułożone linearnie. My ich nie oceniamy proporcjonalnie, tylko sekwencyjnie. Co to znaczy? Gdybyśmy je, widzicie, oceniali proporcjonalnie, to teoretycznie byłoby tak. Było dziesięć touchpointów i to jest doświadczenie. Ono składało się z dziesięciu touchpointów. Jeden był beznadziejny, czyli teoretycznie powinien być usatysfakcjonowany na dziewięćdziesiąt procent, czyli niby bardzo dobrze. Nie, moi drodzy, tak to nie działa. W tych momentach prawdy klienci inwestują bardzo dużą ilość energii emocjonalnej. Często jest to moment, w którym się zatrzymują, w którym podejmują decyzję, co robią dalej i wtedy najczęściej następuje konwersja albo też porzucenie. I widzicie, każda firma produkcyjna, handlowa, usługowa, która sprzedaje jakiś produkt czy usługę, jest po prostu złożona z dwóch takich przestrzeni, trochę jak w teatrze. To, co widoczne dla klienta, czyli scena, gdzie widzimy publiczność, aktorów, scenografię, rekwizyty oraz to, co się dzieje za sceną, czyli w kulisach, czego klient de facto nie widzi. A co się w gruncie rzeczy na ten produkt czy na tę usługę składa. Tam jest praca ludzi, tam jest infrastruktura, tam są różne procesy i w takim klientocentrycznym podejściu projektuje się te procesy w taki sposób w obu przestrzeniach, żeby wszystko przebiegało płynnie tu i tu, żeby klient finalnie w gruncie rzeczy krzyknął z zachwytu. Trochę żartuję, ale trochę nie, bo w dużym uproszczeniu ta klientocentryczność jest o tym, żeby zminimalizować ryzyko wpadki na początku w procesie zakupu, korzystania czy obsługi, czyli usunąć te wąskie gardła, jak w przypadku parkingu Bożeny, tam się usługa składała z samych wąskich gardeł i z samych momentów prawdy i to się robi w pierwszej kolejności, a potem się tworzy dla klienta elementy nadzwyczajnego doświadczenia i jedno i drugie tworzy po prostu e, przewagę.
Weźmy sobie przykład, to jest jeden z najlepszych przykładów klientocentryzowania usługi, firma kurierska InPost usługą Paczkomat. Zaczynali na samym początku, ale to ich podejście spowodowało, że firma wystrzeliła bardzo mocno do przodu, bo odpowiedziała na potrzebę. W czasie, kiedy w dwa tysiące szóstym projektowali etapy usługi, oni spojrzeli na proces z perspektywy klienta i zdiagnozowali te największe problemy, jakie odbiorca przesyłki ma i jakie ma zadania do wykonania, co on musi zrobić. Wyobraźmy sobie, że jest rok dwa tysiące szósty, głównym odbiorcą jest Poczta Polska. No, my przyjeżdżamy do domu po pracy, zastajemy w skrzynce awizo. Musimy je odebrać, no i to właśnie dla nas jest główny, e, główny problem. I jeżeli rozłożymy ten problem na czynniki pierwsze, no to mamy szansę na zaprojektowanie rozwiązania, które po prostu chwyci. I oni tak zrobili. Zaczęli od rozłożenia, bardzo pre-, precyzyjnego rozłożenia problemów na czynniki pierwsze. Zobaczcie. Muszę się dopasować do godzin otwarcia poczty. Czy poczta w ogóle jest otwarta? Jestem zmęczony, nie chce mi się jechać. Muszę znaleźć miejsce do zaparkowania. Muszę stanąć w kolejce, muszę pokazać dowód. Mnóstwo problemów. Dodatkowo zrozumieli, jakie elementy wzmocnią pozytywne doświadczenie klienta i co zrobili? I moi drodzy, zaproponowali rozwiązania tych problemów tak bardzo punkt po punkcie. Dzięki temu ja wiem, co się dzieje z moją przesyłką, ja sam decyduję, gdzie odbiorę przesyłkę, jadę odebrać przesyłkę, kiedy chcę, komunikacja dodatkowo pomaga, poprawia mi nastrój. I ważne jest jedno, od tego czasu konkurencja z Pocztą Polską oczywiście nadrobiła zaległości, dlatego tak bardzo ważne jest, że oni cały czas skupiają się na znajdowaniu i rozwiązywaniu różnych problemów. No i to jest w gruncie rzeczy klucz do klientocentryczności. Tutaj bardzo dobrym przykładem jest zdalne otwarcie szafki kurierskiej z poziomu aplikacji, które wdrożyli i promowali w trakcie pandemii, albo na przykład nowa kolejna funkcjonalność, możesz wysyłać przesyłki dwadzieścia cztery godziny na dobę bez drukowania czy naklejania etykiety na paczce. To dla mnie na przykład jest zawsze duży problem. I oni przez taki przyjazny proces po prostu konwertują pojawiających się klientów na stałych użytkowników i zwiększają potoki tych klientów i dzięki automatyzacji dodatkowo obniżają koszty. To jest naprawdę czyste, klientocentryczne podejście. Dlaczego warto je wykorzystywać? Z dwóch względów. Kiedy wiesz o kliencie wystarczająco dużo, czego klient potrzebuje, jesteś w stanie dowieść usługę czy produkt skuteczniej, na przykład taniej, niższym nakładem kosztów. Po drugie, kiedy wiesz, jak klient się zachowuje, co kupuje, czego nie i dlaczego, czyli znasz te potrzeby, to zwiększasz poziom dobrego doświadczenia. Jesteś w stanie to zrobić i jesteś w stanie związać klienta z tobą, z twoim produktem, z twoją usługą, z twoją marką. Jedno i drugie daje naprawdę większą przewagę i może stworzyć ogromną przewagę konkurencyjną.
Trzema najważniejszymi elementami strategii, i to chciałbym, strategii klientocentryczności, i to chciałbym, żebyście zapamiętały, zapamiętali, jest przede wszystkim wyciąganie wniosków na podstawie danych o klientach, czyli czego potrzebują dziś, umiejętność przewidywania zachowań i potrzeb ludzi w czasie, czyli czego będą potrzebować jutro, i takie bardzo e, zwinne wdrażanie w bezpośredniej e, interakcji z klientem. Zacznijmy od człowieka. Punktem wyjścia do tej klientocentryczności, do takiego myślenia klientocentrycznego jest to, że kupują od nas konkretni ludzie, a nie średnia statystyczna, czy też segment. To są realni ludzie, którzy funkcjonują w realnej rzeczywistości. I w jednym segmencie może się pojawić wiele bardzo spolaryzowanych postaw, które są reprezentowane przez naprawdę różne typy, typy z różnymi potrzebami, inaczej się zachowujące, inaczej podejmujące decyzje. Więc żeby lepiej zrozumieć i odpowiadać na ich potrzeby, no to musimy o nich dużo wiedzieć. W jaki sposób się zachowują, jakie mają nawyki, jak podejmują decyzje i jak to wszystko się zmienia w czasie. Jak sobie spojrzymy na to, o co chodzi w gruncie rzeczy w biznesie, no to mamy trzy elementy. Świetnie sprzedający się produkt albo usługa na wysokiej marży, niski koszt pozyskania i niski koszt obsługi, jeszcze dodatkowo zadowolony i powracający klient. I ta klientocentryczność jest po prostu mapą, w pewnym sensie mapą do tego grala, więc jeżeli ktoś chce go mieć, no to musi wiedzieć o klientach naprawdę maksymalnie dużo. Potrzebna jest wiedza i dodatkowo jeszcze aktualizowana. Jak sobie spojrzymy na to, co się w Polsce w tej chwili dzieje, po dziewięćdziesiątym pierwszym roku Polska, inne kraje Europy Środkowo-Wschodniej po prostu otworzyły swoje rynki na przepływ kapitału, na przepływ ludzi, na przepływ technologii, zapewniły możliwości w gruncie rzeczy w oparciu o tanią siłę roboczą i dzięki niej właśnie polskie firmy dostawały zlecenia, mogły się, mogły być często konkurencyjne względem zachodnich, po prostu się bogaciły. Dzisiaj tania siła robocza przestaje być paliwem konkurencyjności i rozwoju, zaczynają być nim właśnie dane, w zasadzie już są. I żeby móc działać skutecznie niż konkurencja, dać lepszy produkt, dać lepszą usługę, musimy po prostu wiedzieć o klientach więcej na temat lokalnych rynków, na temat klientów, zachowań konsumentów, zapotrzebowania sprzedaży. W przypadku wielu firm to się dzieje, ci najwięksi już zbierają te, te dane, bo pozwala im na to technologia. Coraz więcej zachowań możemy rejestrować, monitorować, mierzyć i te dane po prostu można, można zbierać. Ale co robić w sytuacji, kiedy nie jesteś gigantem, bankiem, Amazonem, kiedy nie masz działu badań ani armii analityków i budżetów, no po prostu wstań za biurka i pójdź do klientów. To jest przykład z Poznania.
Przedsiębiorca Tomasz Miller, działający w handlu. W zeszłym roku natrafiłem na wpis na fejsie o, o tej treści. Wczoraj rozmawiałem z prawie pięćdziesięcioma osobami, które dokonały u nas zakupów i było tak przesympatycznie, że dzisiaj dzwonię dalej. Dowiaduję się naprawdę ciekawych rzeczy, na które sam bym nie wpadł. I czytając to pomyślałem sobie, bingo, dokładnie o to chodzi. Ty nie musisz mieć wielkich, skomplikowanych systemów zbierania danych online, nie musisz być data science ninja, żeby, żeby pójść do przodu. Więc podsumowując, w klientocentrycznym podejściu po pierwsze trzeba znać i rozumieć potrzeby klientów dziś. Drugi obszar bardzo ważny, nauczyć się przewidywać ich zachowania jutro, czyli umieć przewidywać rozwój tych zachowań w czasie. Tutaj mam przykład, to jest moja córka Zuza. Wyobraźcie sobie, że Zuza postanowiła niedawno z czwórką znajomych wspólnie zamieszkać. Zaczęli szukać mieszkania. I co oni tam chcą robić oprócz tego, że będą razem mieszkać? No chcą wspólnie pracować. E, tyle, że tak, złożyli pięć aplikacji do tego samego Centrum Usług Wspólnych, pomyśleli sobie, że będą pracować na telefonie z domu, wymyślili, że jeden z pokoi zaaranżują na taki e, jakby call center, trochę zewnętrzny dział firmy we własnym mieszkaniu. Zaczęli ustalać zasady, e, wymyślili, że wynajmą po taniości meble, że biurka, fotele, że wynajmą na przykład oczyszczacz powietrza od Philipsa zimą. To wszystko zaczyna brzmieć jak plan. I dlaczego o tym mówię? Bo w zachowaniach odczytuję sygnały trendów, które w raportach trendowych albo w tej narracji brzmią właśnie tak jakoś bardzo egzotycznie, czasami groźnie. Czymże jest taki pomysł na wynajem, jak nie miksem kilku trendów? Sharing, access economy, direct to consumer, new work. Jezu, za tym wszystkim stoją ludzie. I ta praca z trendami w takim bardzo klientocentrycznym biznesie powinna być bardzo zdroworozsądkowym działaniem, takim wyrobieniem sobie umiejętności odczytywania zachowań i potrzeb klientów, rozumienia związków przyczynowo-skutkowych i zamiany tego na produkt, na usługę, która się po prostu będzie lepiej sprzedawać. Tym bardziej, że szczególnie w handlu, w usługach następują też zmiany, jeszcze większe zmiany niż do tej pory. Klienci kierują się w stronę produktów, usług, które będą im dawały wygodę, szybkość, personalizację w jeszcze większym stopniu. I dlatego ważne, żeby nadążyć, chodzi o to, nie tylko o to, żeby wiedzieć, czego klient potrzebuje dziś, ale też umieć przewidywać, czego klient będzie oczekiwał jutro, czyli umieć czytać trendy. I to myślenie o trendach jako przyszłych zachowaniach powinno być naprawdę bardzo proste, zdroworozsądkowe w takim klientocentrycznym biznesie. Ja Was bardzo zachęcam, żeby tak zdroworozsądkowo do tego podchodzić. Ja staram się podchodzić do tego w ten sposób. Dzielę trendy na twarde i miękkie. Twardy trend jest oparty o przyszłe fakty. My wiemy z grubsza, co się zdarzy. Zobaczcie, rozwój technologii albo lepiej demografia. Jesteśmy w stanie obserwować demografię, widzimy prognozy. Dzieci, które się nie urodziły do tej pory, już się nie urodzą. Innymi Przykładami twardych trendów mogą być właśnie zmiany klimatyczne albo rozwój big data. Po drugiej stronie mamy miękkie trendy, które są oparte o założenia, czyli tak jak te były twarde, oparte o przyszłe fakty, tak miękkie o założenia, a to nie oznacza, że się nie zdarzą. To oznacza, że po prostu istnieją solidne przesłanki ku temu, żeby móc przewidywać ich rozwój i tutaj zachowania konsumenckie są idealnym przykładem. To jak ludzie kupują, mieszkają, przemieszczają się, spędzają wolny czas, czyli pracują. Czyli tak jak Zuza i jej, i jej znajomi. Zróbmy sobie małą symulację. Weźmy sobie za przykład zmiany demograficzne i postawmy kilka hipotez, które z nich wynikają dla biznesu produkującego tak zwany biały sprzęt. Powiedzmy, że twój biznes jest podwykonawcą takiej firmy, czyli robisz dla nich na przykład jakieś podzespoły. No to spójrzmy sobie. Trendy twarde, przypominam przyszłe fakty. Co mamy? M F W, Międzynarodowy Fundusz Walutowy, prognozuje, że liczba osób w wieku produkcyjnym w Polsce do dwa tysiące trzydziestego roku spadnie o dziesięć procent, do dwa tysiące czterdziestego piątego roku o nieco ponad trzydzieści procent w stosunku do stanu z dwa tysiące piętnastego. Mamy drugi wyż demograficzny, czyli osoby urodzone w latach siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt pięć. Oni są w fazie powiększania rodzin, zmian w zakresie edukacji, e, edukacji dzieci również, awansu, rozwoju zawodowego, ale także rozwodów. Potencjalna duża część klientów to są w tej chwili single albo bezdzietne pary. To sprawia między innymi, że projektowane obecne mieszkania są mniejsze niż dekadę wcześniej. I jak zderzymy to z trendami miękkimi, przypominam zachowania konsumenckie i dokonamy takiej prostej prognozy. Zobaczcie, my wiemy, że ludzie się starzeją, no więc będą outsourcować gro czynności. Młodsi konsumenci nie kupują już tyle, ile starsi. Mieszkania będą albo mniejsze, albo zbiorowe, tak jak co-livingi dla młodych albo dla seniorów. Dynamicznie rośnie segment convenience, czyli gotowego jedzenia, takich półproduktów do odgrzania. No to pralki, kuchenki mogą nie być już potrzebne w takiej ilości do tej pory. I z uwagi na zderzenie tych dwóch trendów, tego twardego, czyli demografia, i miękkiego, czyli nawyki konsumenckie, możemy przewidywać, że u naszego głównego klienta spadnie wolumen zamówień. Więc dla nas jako firmy produkującej podzespoły głównym wyzwaniem będzie, jak sobie z tym poradzić. Przestawienie się na inne tory wymaga czasu, więc im wcześniej wiemy, że coś się zdarzy, że może nastąpić zmiana albo kryzys, tym, tym lepiej się możemy przygotować do tej zmiany. Czyli patrzymy na konsumenta w szerszym wymiarze, takim szerszym wymiarze rynkowym. Podsumowując, wiemy, że do tego podejścia klientocentrycznego, które ma dać przewagę, potrzebujemy umiejętności czytania danych o zachowaniach klientów, tych dzisiejszych, tych jutrzejszych. Dzięki temu firma może się nauczyć szybciej reagować, ale też przewidywać zmiany, przyszłe potrzeby klientów i po prostu wyprzedzać konkurencję. I to są dwa fundamenty klientocentryczności, ale jest też trzeci. Taki niezwykle istotny element, zwinne podejście do wdrażania i zarządzania w takim bezpośredniej interakcji z klientem. Co to znaczy?
Jeden z moich idoli dzieciństwa, aktor Bruce Lee, powiedział kiedyś, jak zbyt długo będziesz myśleć o czymś, to nigdy tego nie zrealizujesz. I w tym podejściu klientocentrycznym chodzi o to, żeby sprawdzać jak najszybciej, czy to wszystko, co wymyślamy, chwyci. Sprawdzić, co mówią klienci na temat produktu, na temat usługi, na temat sklepu, czy coś im się podoba, czy nie. I na podstawie tego proponować, sprawdzać, rozpoznawać bojem. Pan Tomasz Miłkowski z Cudnych Manowców dokładnie tak zrobił, dlatego między innymi tak bardzo mi się podoba jego, jego podejście. Więc wymyślanie rzeczy, które sprawdzamy na tak zwanym niskim poziomie ryzyka. Możemy, jak sobie wymyślamy aplikację, tę aplikację możemy bardzo szybko testować na wczesnym etapie, na etapie szkiców, które zaprezentujemy odbiorcom. Jak wymyślamy produkt, tu widzicie w tej chwili przykład narzędzia do poprawy komunikacji w zespołach, otwarte karty. To jest prototyp tych kart. Oni testowali to rozwiązanie w realnej rzeczywistości cały czas z klientem, z kilkunastoma zespołami projektowymi i każda kolejna iteracja, każda kolejna runda testów przynosiła nowe odkrycia i finalnie powodowała, że ten produkt stał się po prostu lepszy. Możesz testować całe usługi. Znowu restauracja. Właściciel restauracji Ban Ban Kitchen w Neukölln wykorzystał tak zwaną koncepcję dwóch pięter. On przetestował swoją restaurację, kuchnię na małym stoisku street foodowym. Od tego zaczął. Zebrał feedback, rozmawiał z ludźmi, jednocześnie zdobywał oczywiście popularność i zdobył zaangażowaną społeczność. I w oparciu o wyniki tych testów zaprojektował i otworzył restaurację, do której na starcie przyszły te osoby, które go znały z tego street foodu. Czyli wykorzystał rozwiązanie projektowania i wdrażania na niskim poziomie ryzyka prototypowania i testowania. Więc w tym trzecim elemencie niezwykle ważne jest to zwinne podejście do prototypowania, do wdrażania, ale też zarządzania w bezpośredniej interakcji z klientem. I na sam koniec, w przypadku tego zwinnego podejścia jest jeszcze jedna rzecz, na którą zwrócę uwagę. Trzeba zadbać o odpowiednie zarządzanie personelem, zespołami. Nie dowieziemy klientocentryczności, nie dbając o naszych ludzi, nie umiejąc uporządkować sobie tego od wewnątrz. To wszystko będzie wyglądało tak jak u Was na slajdzie. Niby taka zespołowa gra, ale w sumie ja nie wiem, czy gra. Każdy ma swoje cele, każdy gra na siebie, nie ma wspólnego, nie ma wspólnego mianownika. I kiedy po drugiej stronie się pojawią klienci gotowi, żeby kupować, oni chcą od Was kupić, to finalnie produkt, obsługa czy usługa z perspektywy klienta może wyglądać naprawdę miernie, tak jak w przypadku parkingu u Bożeny z początku mojej prezentacji. Więc działając w ten sposób, mając klientów, konkurencję na karku, po prostu daleko nie zajedziemy. Trzeba odwrócić trochę sposób budowania biznesu na ten taki klientocentryczny, wychodząc od klienta, wychodząc od jego potrzeb bo one będą mianownikiem w tym podejściu. Klienci i ich potrzeby mają stać się punktem wyjścia i w oparciu o to musimy przeprojektować procesy. Do tego potrzebujemy dobrze zbudowaną organizację, taką dobrze naoliwioną maszynę, w której ludzie po pierwsze wiedzą, kim są, po co są jako organizacja, wiedzą, w jakim kierunku ta organizacja zmierza i też sprawnie działają. A że wiadomo, samo się nie zakręci, no to po prostu trzeba wesprzeć ten proces takim poukładaniem organizacji, żeby móc się szybciej adaptować. Bo w tak trudnym czasie jak obecny firma po prostu musi tworzyć bardziej odporne modele biznesowe, bardziej elastyczną strukturę kosztów, różnicowane źródła dochodów, po prostu po to, żeby być lepiej przygotowanym na nieprzewidywalną rzeczywistość i móc szybciej reagować nowymi usługami, nowymi produktami, nowymi strategiami, czy na przykład innowacją. Tym bardziej, że wcale się nie zanosi na to, żeby było ciszej i spokojniej w najbliższym czasie. Zakończę cytatem, który jak nigdy od czasu, kiedy powstał, moim zdaniem nie był tak aktualny. On mówi o adaptacji, o przystosowywaniu się. Klientocentryczność sprzyja wyrabianiu tej umiejętności adaptowania się. Ja Wam serdecznie życzę, żeby właśnie takie były Wasze biznesy w tej nowej rzeczywistości. Dziękując za uwagę, przechodzę na tryb taki i zapraszam do zadawania pytań.
Wojciech Ławniczak, klientocentryzm. Panie Wojciechu, mam dla Pana jeszcze jedno pytanie. Przeczytam. Czy są jakieś firmy w Polsce lub na świecie, które Pana zdaniem są liderem klientocentryzmu?
Jeżeli mielibyśmy spojrzeć na to generalnie, no teraz tak, czy patrzymy na duży biznes, czy na mały biznes, czy na logistykę, InPost jest w tej chwili du- dużym biznesem. Ja z niezwykłą, niezwykłym zainteresowaniem zawsze, zawsze myśląc o klientocentryzmie, klientocentryczności, patrzę na to, w jaki sposób sklepikarze sprzedają swój produkt, w jaki sposób rozmawiają z, ze swoimi klientami. Niedawno byłem na konferencji, przywoływałem przykład, przykład zwykłych targów, chociażby w Tel Awiwie, w jakim, na jakim miałem przyjemność być. I tam po prostu chodziliśmy, obserwowaliśmy sprzedawców rozmawiających ze swoimi klientami, zbierającymi informacje. Przykład ode mnie zza rogu. Dzisiaj jest to, to sklep, dzisiaj jest to sklep sieciowy, ale przed tym sklepem sieciowym małżeństwo prowadziło swoją własną działalność, mieli, mieli zwykły sklep osiedlowy ze spożywką. Natomiast to, w jaki sposób oni budowali stok, był, był właśnie esencją klientocentryczności. Oni z nami wszystkimi rozmawiali, pytali o to, co lubimy, jak nam się podoba, co nam się podoba. Kiedy wyczuwali, że na przykład, nie wiem, chwyta kuchnia włoska, to nie proponowali zwykłych rzeczy na, na niskiej marży, tanich, ale proponowali na dwóch półkach cenowych produkty, z których można było sobie zrobić coś lepszego niż tylko prosty makaron na przykład sosem. Ale oni nie robili tego, bo im się tak wydawało, tylko robili dlatego, że po prostu rozmawiali ze swoimi klientami, wyciągali wnioski, a potem przekładali to na prototypowanie i testowanie, czyli na przykład tworzyli, kuch-, tworzyli półkę grecką i na tę półkę grecką wrzucali produkty i sprawdzali, jak to się sprzedaje, w jakim czasie. Czyli robili dokładnie to samo, co robią gigantyczne sieci, tylko gigantyczne sieci mają to wszystko opomiarowane, tam wszędzie są kamery, tam jak coś schodzi ze stoku, to od razu widać w czasie rzeczywistym. Oni też to widzieli w czasie rzeczywistym, tylko dlatego, że patrzyli na półkę i dlatego, że rozmawiali z ludźmi. Więc klientocentryczność jako podejście to jest kwestia pewnego sposobu myślenia i działania. I to, czy są liderzy, pewnie są. Ja bardziej patrzę na pojedyncze zachowania, na to, jak te procesy są poukładane. InPost, o którym wspomniałem, jest takim przykładem dla mnie. Patrzę na to z dużym zainteresowaniem, z dużą ciekawością, gorąco im kibicuję. To jest jeden z takich przykładów dużych firm. No ale pewnie znajdziemy, znajdziemy jeszcze więcej, ale nie patrzmy tylko i wyłącznie na duże firmy, zejdźmy też niżej. Spójrzmy na to, że po jednej stronie jest i parking u Bożeny, ale po drugiej stronie jest również to małżeństwo, o którym wspomniałem, ale jest również pan Tomasz. Jeszcze raz, panie Tomaszu, wszystkiego dobrego. Jak przyjadę do was, odwiedzę cudne manowce na pewno, żeby zapisałem sobie karmuszkę, wędliny, ser i dzyndzałki. Będę tam.
Maść. Maść czarownicy do latania. Pan Tomasz się uśmiecha, bo tutaj kątem oka spoglądam.
Maść, maść do latania też, tak.
Tak. Bardzo dziękujemy. Pan Wojciech Ławniczak o znaczeniu klienta we współczesnym biznesie.
Na niebieskiej planszy pojawiają się dane teleadresowe. Urząd Marszałkowski Województwa Warmińsko-Mazurskiego dziesięć czterysta czterdzieści siedem Olsztyn, ulica Głowackiego siedemnaście, w w w kropka r p o warmia mazury kropka p l. W lewym górnym rogu hashtag Fundusze na zmiany. W prawym górnym rogu herb województwa warmińsko-mazurskiego. Na dole belka z logotypami unijnymi.